Myślę, że warto zastosować taką prostą regułę w życiu, że czas jest cenny. Twój czas, twój teraz. I na co go wykorzystasz, to będzie ci procentować. I kumulacja tych ilości wykonanych różnych działań w czasie będzie dokładnie tym, czym ostatecznie ty się stajesz. Cześć. Powiem dzisiaj parę słów, które mogą się przydać na temat czasu. Tak to już jest, że kiedy jesteśmy młodzi, jesteśmy dzieckiem czy bardzo młodą osobą, to wydaje nam się, że mamy dużo czasu. Czas też inaczej płynie. Są różne rodzaje czasu. Jest czas psychologiczny, jest czas subiektywny. Czas w ogóle jest czymś bardzo nieobiektywnym, ale okazuje się, że jest bezwzględny w przypadku, gdy naprawdę chcemy go dobrze wykorzystać, to wtedy najbardziej dotykamy tej linearności czasu. Bo wiadomo, że jak gdzieś czekasz, to ci się czas dłuży, a jak e, dzieje się coś wspaniałego, jest fantastycznie, to ten czas szybciej jakby biegnie, ale z drugiej strony, jak dzieją się rzeczy intensywne, ważne emocjonalnie, absorbujące, to ten czas też się dłuży, bo dużo się dzieje i jest dużo przeżyć i tak się wydaje, jakby się przeżywało na przykład całe życie w jeden tydzień albo cały tydzień w godzinę. Niemniej myślę, że warto zastosować taką prostą regułę w życiu, że czas jest cenny. Twój czas, twój teraz. I na co go wykorzystasz, to będzie ci procentować. I kumulacja tych ilości wykonanych różnych działań w czasie będzie dokładnie tym, czym ostatecznie ty się stajesz. I jeżeli ty inwestujesz na przykład tylko w przyjemności, albo głównie w przyjemności, w imprezy, w spotkania ze znajomymi, które nie budują niczego, tylko są takim rysowaniem różnych wzorków na piasku. I te wzorki są fajne, mniej ciekawe, bardziej ciekawe, fala przychodzi, zmywa to. To ty w żaden sposób tak naprawdę nie budujesz siebie i swojej przyszłości, nawet w takim znaczeniu jak rozwój osobisty. Także dobrze jest ten czas mądrze podzielić. W przypadku, gdy się jest bardzo młodym, to mądry podział oznacza już, że dzielisz czas pół na pół. Przyjemności, rozrywki, znajomi, a drugie pół Inwestycja w siebie, do której zaliczam również naukę. I tu od razu podkreślę, że na etapie gimnazjum, czy już nieistniejącego teraz, ale chodzi mi o przedział wiekowy, czy liceum, to człowiek mniej więcej już wie, co go kręci, co go interesuje i w jakich przedmiotach czuje się bardziej u siebie, czy w tych, powiedzmy, ścisłych, czy w tych humanistycznych, czy w tych artystycznych. Jeżeli ty już to wiesz, to inwestuj zwłaszcza tam, gdzie wiesz, że to jest twoje, że to jest o tobie, że to ci naturalnie przychodzi, to nawet poszerzaj sobie szkolny program, bierz dodatkowe zajęcia, bo to stworzy kiedyś twoją przyszłość, której nie pożałujesz. Ja na przykład nigdy nie żałowałam, że od w sumie dziecka uczyłam się języka angielskiego. Do dziś każdego dnia korzystam z tego i tak samo mówię moim dzieciom, że ich obowiązkiem jest nauczyć się dobrze angielskiego. Zresztą już wszystkie cztery ten język naprawdę nieźle znają. A drugim obowiązkiem ich, moich dzieci, jest dowiedzieć się, że cała prawda jest w sercu, a reszta jest opcjonalna. Ale to tyle z mojego poziomu rodzica, tyle im, że tak powiem, ośmieliłam się <laughs> narzucić. Natomiast język angielski jest absolutnie łaciną dwudziestego pierwszego wieku i nigdy nie żałuj czasu poświęconego na naukę tegoż języka. Słuchaj sobie piosenek, tłumacz teksty, oglądaj seriale po angielsku z angielskimi napisami, nie idź na łatwiznę, bo to ci się mega przyda, bo masz dużo więcej informacji po prostu w tym języku niż w innych, a już na pewno niż w polskim i możesz się dokopać do treści w necie związanych z twoją przyszłą dziedziną, której być może jeszcze nie znasz, twoją dziedziną profesji, twoją dziedziną zarabiania, takich, o których sobie nawet nie możesz pomyśleć, że będą dostępne w języku polskim. Także tak, oczywiście wiem, że są Google Translatory i inne translatory, ale nic nie zastąpi twojego żywego języka, który jest językiem uniwersalnym, ogólnie dostępnym. Tak więc twój czas jest cenny. Po prostu kontempluj sobie to zdanie, po to robię całe to nagranie, aby ci wrzucić ten temat. Czas jest cenny. Nie jest obojętne, co zrobisz z czasem, bo aby powiedzieć jednej rzeczy tak, musimy setką innych rzeczy powiedzieć nie. I zawsze, kiedy mówisz czemuś tak, automatycznie i symultanicznie mówisz czemuś nie. Więc dobrze sprawdź, czy twoje tak jest warte tego, aby odrzucić całą resztę. To dotyczy osób, zdarzeń, zainteresowań, wszystkiego. Ceń swój czas, a będziesz mieć dobre efekty w swoim życiu.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!